Malysieńka. Patrzcie tutaj. Patrzcie. Kto tu się tak cieszy? Kto tu się tak cieszy? Kochaniutki się cieszy. Calutki się cieszy, no. Niech jeszcze poczeka chwilkę. Zaraz mu coś damy. Tak? Patrzcie na niego, jaki on jest piękniś. Piękniś. Czeka grzecznie, kochaniutki. To jest Blut. I spytałem tej dziewczynki, czy on jest jej. I ona to powiedziała, że tak. Kochany Blutuś. Nasz piękniś, patrzcie. O rączkę, co robi. Co robi nasz Blutuś, kochany. Musiał być słodki, jak był malutki. Bo teraz jest taki słodki. To jak był malutkim kotkiem, to dopiero musiał być piękny. Piękniś z niego. Że go nazwali. <laughs> Ojejciu, ojejciu. Jak się Blucik wyciera, aż cały brudny jestem. Patrzcie. Blucik. Ojejciu, ojejciu. Kropka je trawa.